Speed dwa. Mhm. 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 O panie, nie tak szybko. Ślimak. <laughs> Hopie, to nie jest takie trudne. Trzeba tylko wyczaić, jaki jest speed, nie? Ja potrafię użyć speeda, nie? Biegałem sobie na tych wszystkich tych. O, dziękuję, stary. Co chcecie? Szybkość.
Itemy!
Szybkość.
Itemy!
O, patrz, ty prosisz, admin daje i to jest serwer. Motherfucker! What a speed this was! Speed dwa! Hopie, to jest moc, to jest moc! Yeah! Yeah! Moja ulubiona mikstura, stary. Gdzieście pobiegli? Tam. Oho. Kocham tego admina.
Kochamy cię, panie.
<laughs> No. <laughs> A ja nie mam, a ja nie mam. A ja nie mam.
Fajnie jest tak pobiegać z adminem, nie?
No.
Ale on lata gnój.
Nieprawda.
Leciał przed chwilą. Karol, nachyl się, pokażemy mu naszą scenkę.
No nie dostałem, no. Zostaw admina. Admin jest kochany.
Dlatego, go, dlatego się z nim kocham.
Co dostałem? Fire Resistance.
Od... Uwaga! Plum.
Zostaw to. I koniec. Nie. Teraz to zwykłe T N T.
Ej, praca mi spadła. Praca mi... Ej, praca mi spadła, wyskoczył mi...
Co to za torch? Zwykły.
Czerwono.
Zostaw święty ogień.
Jeps! Aha, nazywa coś dziadostwo teraz i... Aha, coś... O.
<laughs> Nieważne. Zostaw! Zostaw. Oj, oj.
Wiesz, że jest taka praca buldożer? Wiesz, że tego idioty nie da się uderzyć?
Zostaw go, nie bij go! Ja go zniszczę, nas pobanuje. Cheers!
Nie!
Kurde.
O, o, nie, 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 nie!
Nie, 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 nie.
Odporność na ogień, wow.
Masz karę.
Patrz, płonę i żyję! Jestem, jestem fireman!
Masz fire resistance.
Już! Patrzcie na mnie! Eee, eee, Karol, podpalę. Nie da się.
Hopie, za, za minutę się kończy. Nie cwaniakuj. Daj speeda. Nie, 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 nie. Fajnie. E, mam głowę creepera. Woohoo!
Yeah! Jestem Iron Man. Jaki Iron Man?
Jestem, jestem, o, jestem, jestem ognisty latający.
Swimman.
No, to jest admin, on może. Yeah. Yeah.
E, kręcisz to?
Tak! Będziemy sławni.
Z, z głosem?
Tak, admin też będzie sławny. Nie palę się, dziecko.
Bum, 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 bum. Szkoda, szkoda, że za sobą nie zostawię śladu.
Ej, on poszedł. Admin. Wow. Plum. Nie, tu jest.
On się wylogował?
Z góry zeskocz.
Nie.
Mhm.
Do wody? Ła, kabinka!
Ty, może zobaczy naszą chatę. Zobaczy.
Ciasna, ale własna. Ciasna, ale własna.
<laughs>
Nie no, przecież nic nie weźmie, to jest admin, może mieć wszystko, nie?
Sprawdzam skrzynię poza nimi.
Patrz, jakie mamy postępy. Gdzie on poszedł? Wielki adminie.
Pusto tu, co, suko?
Nie klin admina, jest dobry.
Kurde, on mnie będzie oglądał. Przepraszam pana admina. <laughs>
Pusto.
Wylas?
Yes! Speed level two! Supersonic speed! Never running bee. Łoho, hop, jak się speeduje na tym. Speed na speedzie! Eee, spadłem. Gdzie admin pobiegł? Adminie, mistrzu.
Ale się fajnie skacze!
Mistrz. Awe.
Czemu tu jest latający klocek?
Awe, gdzie jest admin? Gdzie jest admin?
Tam jest mój. <gasps> Przepraszam. <laughs> Tu stoi. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui,
Ale to using ostrze mrozu. O!
A ja mam miecz pana na, od pana mego.
<laughs> Kawala będzie normalnie gryzł się ze złości. Ej, wojo.
Malaga, za, zabijmy go.
Nie, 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 nie. Chciałem użyć tego mega łuku.
Ej, mój miecz tu leży.
Yeah! Mhm, mhm.
O kurde, ale popieprzam.
No, speed tu jest zarąbisty. Wow.
Zaraz wracam.
Pilnujmy go!
Hopie, uciekaj, creepers! A ciekawe, czy jak ubiję coś za pomocą mego super łuku, czy będzie to pisało.
Kogoś jak ubijesz, to tak.
There is no reward for killing creeper with a bow. O. Czekaj, potrzebujemy kobla, zrobimy zamek naokoło niego. On jest wiszący w powietrzu. Zostaw, zostaw. I teraz... No. Teraz robimy blanki. To jest wieża. Trudno.
Nierówno wyszło.
Postawcie mu jeszcze łóżko, Karol.
Czekaj. Ja tu sobie zrobię moją, a ty z drugiej strony zrób swoją.
Nie no, zróbmy mu to, żeby go nic nie ubiło.
To jest admin. On jest bezpieczny.
Ale no jakby go zabiło, no to my go chronimy, nie? Cholera, spadłem, zacięło mi się, wow. Jesteś bezpieczny, adminku. Będę cię tu po cichu ten no wiesz.
Daj mi trochę kobla. Aś mi dał.
Jo!
<laughs> Żwira.
Teraz będę tutaj żwira stawiał. Wow, dziesięć kobla tu leżało. Ale mamy wieżę. Jakkar. Ty, dach mu trzeba zrobić, żeby mu na łeb nie kapało, co?
Chociaż mu Karol zostaw okno do patrzenia.
Ej, patrz co ja tu zrobiłem, Karol!
Czek. Nie, jak zrobiłeś to, o czym myślę, to nie. Weź to zniszcz. Jestem.
Ty, ale to wyfrunął.
Wow! Speed! Speed, man! We have speed! Wow!
Da, zrobiłem mu schody, patrz jak się cieszy z tych schodów.
<laughs> Wodzu.
Ui.
Ale mu zamek zrobiliśmy.
O tu.
Ej, wódz od nas idzie! Ratunku, wodzu!
To jest jego kapliczka, pamiętaj.
Czekaj, masz drewno? Chodź tu szybko, on rzuca ten. <laughs> Pamiętaj o nim. Nas czasami. <laughs> Gościu się musi śmiać jak nie wiem. Gdzieś...
Będzie to się, będzie się śmiał, jak będzie to oglądał.
<laughs> Jak to zobaczy w ogóle? Pewnie tak.
Pewnie nie będzie chciał, no ale.
Wodzu od nas poszedł! Wodzu! Czekaj! Lessie, wróć!
Poszedł na potworę.
Ma grzyba zagłady. Chopie, chodź, bo on idzie ze mną. Eee, lata. Grzyb mocy. Lolo. Skyfall? Skyfall? Eee? No nie słyszysz mnie?
Co jest, Dawid? Już jestem. Odbierz.
No, siema.
Powiem ci, że dość późno jest. Ja będę musiał lecieć.
Ja też za chwilę. Wow, znaleźliśmy drugą kapliczkę. Wow, znaleźliśmy drugą kapliczkę. Wii, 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 wii. Mm.
A holy fire.
Uuu. O,
Czemu on pierdzi expem?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, Karol, będę łapał.
Ból, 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 ból. Co? Zniknął!
Karol.
Ej, noby! Bracich! Poczujcie potęgę ostrza mrozu.
A masz
Poczucie potęgę ostrza me od mego pana.
Już ich nie ma. Czekaj, czekaj, snajperką go zdzieram. Stój, daj mi go, daj mi zdzierać tego drugiego snajperką.
Miecz od naszego pala.
Stój!
<laughs> Miecz od naszego pala, yeah!
Yeah, snajperka zagłady, rules. <laughs> Ty patrz, ile kilofów, ile cobblestone'a. Z tego tutaj, tu jestem.
Nie ma nawet ten.
No ja tego zbieram.
Ej, hopie, on full kilofy. Ciastka jakieś, co to jest? Duper, szwance, wszystko.
Jaka ciota. Jezus. <laughs>
Kilofów mnóstwo. O! Kilof na kilofie, kilofem pogania. Siekierka! Siekierki nie mam. To stone shovel wywalę, bo jest prawie zmarnowane. Opie, chodź na spawn, pokoksimy, tak? Albo nie, najpierw oddajmy może swoje rzeczy, co? Ty, oni byli bardzo blisko naszego tego. Trzeba uważać. Chodź, podnośmy nasze rzeczy i lecimy na spawn. Ponabijać sobie no...
Admin jest. Trzeba napisać do pana, dlaczego nas opuścił.
<laughs> Kowadi z wojo. Nie, dobra. Admin fajny hop. Bądź kobita.
Panie, czemu nas opuściłeś? Mam jeszcze odporność na ogień, bo idę podpływać w lawie. Gul, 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 gul. Co ty tu robisz? Ja, mam, ja nie mam nic do oddawania. Lecimy! Chyba że sobie zrobię em, tego. Ca całe ek złote. Chociaż w żelaznym lepiej, dobra. Chodź! Już cię miałem bić, bo widziałem creepera.
Czekaj. Okej, lecę. Ale jak do mnie przyjdą, zanim się taki ochrzan. Nie, kurde, to wszystko jest nagrywane. Ave wojo. Ej, tam ktoś jest. Czekaj, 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 stój, stój, stój. Sobie pan, ok.
Nikogo tam nie.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj. Eee, na moment przerwę nagrywanie. Skyfall już raczej nie wróci. Także nagrywanie kończymy. Kończymy odcinek, który trwa chyba z dwie godziny. No, mam nadzieję, że było ciekawie, mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić jakieś wasze sugestie w komentarzach pod tym filmikiem. Aha, słyszę tam śmichy, hi, hi, spokojowo. Yy, pozdrawiamy. O, siema. Pozdrawiamy admina serwera. Pozdrawiamy ogólnie serwer. No, to co? Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.